Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będę robił sufit na tej budowie. Górę już mam gotową. Teraz o, ten właśnie będę dzisiaj zalewał. Taki duży. Fajny, prosty jest. Fajnie się będzie go robić. Jest bardzo właśnie ważne dla tynkarza, żeby było prosto, wiadomo. Wtedy, a tym bardziej na sufitach, żeby były te płaszczyzny, bo potem wiadomo, jak to jest. Ale ten jest akurat fajny i super będzie się go robiło. No, sufit jest już zalany, pościągany. Jeszcze raz go teraz pościągam tak dokładnie, wszystkie te, wiadomo, te dziurki trzeba ładnie pokleić. To potem ładnie się będzie trapeza robić, żeby już na trapezie nic nie kleić, czyli na tej drugiej łacie. No i potem jeszcze dalej nagram. Tak, sufit już jest po piórze. Pierwsza kosa tak zwana. Teraz będę go gąbkował za chwilę. No, jedną etap ominąłem jak po trapezie, bo tak schło, że musiałem no od razu na pióro wejść. No, duży sufit, około 40 metrów, więc nie było za bardzo czasu. Teraz na chwilkę jest, na to nagrałem. Nie wiem, czy tak widać, bo chyba nie za bardzo, nie wiem. Mogłem to doświetlić, ale to jak nagram na kosie, to będzie inaczej. Już mamy sufit zagąbkowany. Za chwilę będziemy go kosić. No i będzie gotowy. Potem narożniki poobstawiać i będziemy salon tynkować, ale najpierw wszystkie sufity tu na dole, a potem po kolei resztę. No i sufit już jest gotowy, skoszony. Trochę długo to zeszło, no bo wiadomo, no człowiek sam na budowie to zalej trochę, zejdź, dosyp do kosza, znowu zalej, znowu zejdź, także. No ale z jednego kosza taki jeden pas był zrobiony, czyli musiałem 3 razy <clears throat> dosypać sobie do kosza. No i zrobiłem. Tak to mniej więcej wygląda. No, teraz trzeba odpocząć, bo nie ukrywam, jest to... O, maszyna się odzywa, jeszcze by pewnie chciała lać, no ale ja już nie dam rady, bo jest to jednak duży sufit i musi człowiek też odpocząć.